Dzień dobry, przed nami kolejna premiera procesorów, tym razem padło na Intele Non-K. Czym one są? Zapraszam do materiału. Osoby niewtajemniczone powinny wiedzieć, że procesory non-K Intela to po prostu modele z zablokowanym mnożnikiem. Da się je podkręcić, ale tylko poprzez szynę B C L K. Czym jeszcze się różnią? Niższymi taktowaniami i przyjemniejszą ceną zakupu dla konsumenta z małym zastrzeżeniem. Otóż seria procesorów Intel Core i pięć bez K została pozbawiona nie tylko wyższych zegarów, ale także rdzeni Efficiency, co zapewne będzie miało spory wpływ na ich osiągi. Zanim traficie do wykresów, musicie wiedzieć jedną rzecz. Miałem pewne obiekcje co do wyników Alder Lake'ów podczas swoich premierowych testów. W związku z tym przed testami non-K zrezygnowałem z nastaw O C dla pamięci D D R pięć, ustawiłem profil X M P pięć tysięcy sześćset megaherców, zaktualizowałem BIOS płyty Hero, zrestartowałem platformę, jeśli chodzi o Windowsa, a także zaktualizowałem go do najnowszej wersji. I jak się okazało, wszystkie te elementy złożyły się na ciut lepsze wyniki Alder Lake'ów podczas tych testów. Także jeżeli oglądacie ten materiał, to wiedzcie, że nie ma sensu porównywać tych wyników do em, tamtego materiału, ponieważ platforma Intela jest postawiona całkowicie od nowa, włączając w to także ustawienia pamięci i te wyniki są no, o kilka procent lepsze w zależności od gry. Czasem jest to kwestia jednego procenta, czasem trzech, czterech, ale na pewno są troszeczkę lepsze niż w tych premierowych materiałach. Jeśli natomiast chodzi o porównanie platform na różnych standardach pamięci, to już wyjaśniałem w niejednym filmie, że nie ma to tak naprawdę żadnego wpływu na wydajność przy tak przyjętych ustawieniach. Teraz zapraszam na testy. Już standardowo zaczynamy pojedynek od programów użytkowych, tym razem w trochę okrojonym kształcie. W pierwszej rywalizacji i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K z modelem non-K nie dochodzi do sensacyjnego rozstrzygnięcia. No sami zobaczcie, jak te procesory są blisko siebie. Czy można potraktować to w roli wskazówki co do wyboru high-endowego procesora? Mhm. Dużo ciekawiej dzieje się po stronie i pięć. Wybrakowana z rdzeni E sztuka i pięć dwanaście tysięcy czterysta F notuje dość dużą stratę do i pięć dwanaście tysięcy sześćset K. trzydzieści procent w renderingu, jeszcze więcej w enkodowaniu, co i tak nie skutkuje porażką z Ryzenem pięć pięć tysięcy sześćset X, który na wielu poziomach będzie porównywany z nowym procesorem niebieskich. W pierwszej rywalizacji w aplikacjach Intel trzyma się dobrze. Zobaczmy, co się dzieje w grach.
Na początku jedno małe wyjaśnienie. Ze względu na ograniczenia techniczne nie byliśmy w stanie umieścić na jednym wykresie zarówno średniego klatkażu, jak i jednoprocentowego frame time'u. Mam nadzieję, że w kolejnych materiałach jakoś uda nam to się rozwiązać. Co do samej wydajności, patrząc na gry widzę dwie jednostki nadające ton rywalizacji. To dwie i dziewiątki. Strata dwieście megaherców na zegarze modelu non-K nie odbiła się specjalnie negatywnie na jego osiągach. Trzeba jednak przyznać, że zaraz za ich plecami czyha i siódem dwanaście tysięcy siedemset F z bardzo dobrymi wynikami w gamingu. Nie ma co się oszukiwać, jeśli chodzi o konfrontację intelowsko-A M D-kowską w grach komputerowych, to strona niebieskich z modelami i siedem i i dziewięć bez problemu radzi sobie czy to z Ryzenem dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, czy pięć tysięcy dziewięćset X. Co jednak z prawdopodobnie najważniejszym pojedynkiem tego materiału? i pięć dwanaście tysięcy sześćset K kontra i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Wyniki mogą być szokiem dla wielu osób pamiętających taki sam pojedynek, ale z procesorami jedenastej generacji. Otóż model z końcówką K demoluje i pięć dwanaście tysięcy czterysta F i to bez kręcenia zegarów. Różnica na poziomie piętnastu procent? Proszę bardzo, to czyste fakty. O rywalizacji tych dwóch procesorów z Ryzenem pięć pięć tysięcy sześćset X więcej powiem w podsumowaniu. Kwestia podkręcania. Tak prawdę mówiąc, overclocking modeli non-K jest sztuką dla sztuki. Zmienimy tam jedynie B C L K o góra trzy megaherce, co wpłynie no, być może w kształcie stu megaherców na całokształt, jeśli chodzi o zegary końcowe. Natomiast skupię się w tym momencie głównie na porównaniu procesorów non-K do podkręconych sztuk i dziewięć, a także i pięć. No cóż, te nawet przy zegarze pięciu tysięcy dwustu megaherców nie zyskują zbyt wiele na wydajności w grach, to rząd trzech do czterech procent. No ale jednak warto to doliczyć do ogólnego rozrachunku, jeśli chodzi o rywalizację procesorów non-K z procesorami z odblokowanym mnożnikiem. Wykres z poborem energii przynosi tylko jedną niespodziankę, mianowicie i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset F wykazuje większe zapotrzebowanie na moc od i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, a to wynik dość wysokiego napięcia, jakie płyta podawała procesorowi podczas jego obciążenia. Inne ciekawostki, kręcona i pięć dwanaście tysięcy sześćset K pobierała więcej watów od i siedem dwanaście tysięcy siedemset F, a i pięć dwanaście tysięcy czterysta F mimo swojej dość standardowej budowy plasuje się zaraz za plecami i pięć z odblokowanym mnożnikiem.
Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że procesory non-K zdobywają coraz to większą popularność, a jest to pokłosie odblokowania możliwości płyt głównych na chipsecie B. Tak jak to miało miejsce w przypadku B pięćset sześćdziesiąt, tak samo to wygląda w przypadku B sześćset sześćdziesiąt, czyli możemy ustawić dla takich procesorów i dla takich płyt głównych taktowanie pamięci powyżej natywnego, zgłaszanego przez producenta samych procesorów. No i właśnie tak to wyglądało po stronie Rocket Lake'ów. To właśnie te procesory z końcówką F, bez końcówki K, były często wybierane do komputerów, nawet względem jednostek z odblokowanym mnożnikiem. Bo powiedzmy to sobie szczerze, po pierwsze overclocking tych jednostek, tak wysoko taktowanych, tak bardzo wyżyłowanych, nie wpływa zanadto na wydajność, to rząd trzech, czterech, niekiedy pięciu procent tego zysku, ale też oznacza dużo wyższy pobór energii, dużo wyższe temperatury, jeszcze inne elementy, które oczywiście wpływają negatywnie na całą pracę systemu, co nie oznacza, że overclocking jest zły, jest dobry, ale robiony z głową, robiony w konkretnym celu po to, by oczywiście zwiększyć osiągi, ale też nie kosztem pewnego negatywnego skutku. Ale odbiegam od tematu. Najważniejsze jest jednak to, jak wygląda porównanie platform, bo właśnie wybór modelu z zablokowanym mnożnikiem to wybór oznaczający niższy koszt całej platformy. No bo tak, łącząc i siedem dwanaście tysięcy siedemset F z płytą główną na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt, dokonujemy zakupu w wysokości dwa tysiące trzysta złotych. Najtańsze B sześćset sześćdziesiąt w dniu premiery mają kosztować około siedemset złotych. Tak, tak, można złapać się za głowę. Ale i siedem dwanaście tysięcy siedemset K F kosztuje w okolicach dwa tysiące złotych. Doliczając cenę płyty głównej na chipsecie Z sześćset dziewięćdziesiąt mamy koszt w granicach dwa tysiące osiemset złotych. Podobnie jak w przypadku i dziewięć, oba procesory no, dzielą symboliczne różnice, jeśli chodzi o ustawienia fabryczne. Po C i siedem z końcówką K odjedzie na te trzy do czterech procent i sumarycznie będziemy mieć różnicę na poziomie pięciu procent. Niewielką, a różnica w cenie platform to pięćset złotych. Dosyć dużo. Czyż nie? Moim zdaniem tak. Sytuacja wygląda trochę odmiennie w przypadku tych tańszych procesorów, między innymi i pięć. Tutaj znowu dochodzi do tej konfrontacji trzech wielkich graczy. i pięć dwanaście tysięcy sześćset K kosztującej blisko tysiąc czterysta złotych, Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X kosztującego też tysiąc czterysta złotych i uwaga, i pięć dwanaście tysięcy czterysta F, która ma być dostępna w kwocie dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych, czyli ma być tańsza o blisko pięćset złotych od tych dwóch tuzów, jeśli chodzi o wydajność sześciordzeniową i dwunastowątkową. No ale właśnie, dochodzimy do kwestii wydajności, a także samych cen platform. Za i pięć dwanaście tysięcy czterysta F z płytą główną B sześćset sześćdziesiąt zapłacimy no, w okolicach tysiąca sześciuset złotych.
Platforma z Ryzenem będzie droższa o mniej więcej dwieście złotych. Z kolei i pięć połączona z zablokowanym mnożnikiem, połączona Z sześćset dziewięćdziesiąt to koszt, no i oczywiście dodatkowym chłodzeniem, powyżej dwóch tysięcy złotych. Znacznie wyższy od i pięć z zablokowanym mnożnikiem, ale też, co jest istotne, trzeba to podkreślić, są duże różnice wydajności pomiędzy Ryzenem a i pięć z zablokowanym mnożnikiem versus i pięć z odblokowanym mnożnikiem. Te różnice mogą sięgać nawet osiemnastu procent po podkręceniu tej i pięć. Także sporo. Więc mamy taką hierarchię kilku procesorów, ale moim zdaniem procesory non-K naprawdę nie stoją na straconej pozycji, jeśli oczywiście płyty główne z czasem na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt będą tańsze, może to się okazać bardzo ciekawą alternatywą dla jednostek K. No pytanie, jak będzie wyglądała dostępność tych procesorów non-K, bo czasem ona bywała trudna, jeśli chodzi o jedenastą generację, oby to się poprawiło w dwunastej generacji. Myślę, że porównanie zarówno pod kątem wydajności w aplikacjach, grach, jak i cen platform jest dosyć jasne, przejrzyste, ale na te końcowe wnioski i tak będziemy musieli poczekać do pojawienia się wszystkich płyt głównych, wszystkich procesorów w sklepie, bo na razie rozmawiamy tutaj dosyć teoretycznie, być może wsparci pewną dozą praktyki pod kątem wydajności tych procesorów w grach i nie tylko, ale jednak na te ostateczne wnioski trzeba jeszcze chwilę poczekać. O nich na pewno będę mówił podczas polecanych zestawów komputerowych. Co prawda wiemy, jak wygląda sytuacja z kartami, ale na pewno jeśli chodzi o same procesory, tutaj sytuacja będzie miała się lepiej. Pytanie, co z płytami głównymi, czy także podobnie jak na chipsecie Z sześćset dziewięćdziesiąt, tak samo i tutaj na B będzie ich trochę brakować, szczególnie tych modeli na D D R cztery wraz z tą premierą. To wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście zachęcam do zadawania pytań, do lajkowania i do em, dzielenia się tym materiałem w celu też edukacyjnym, żeby pokazać, jak nowe procesory wypadają w kontekście niedawno zaprezentowanych jednostek. Pa, pa, mówi Lipton.